Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za pięć dyszek. Dziś mamy diamentowy milion, pisankę, rajską kasę, green money, krzyżówkę X L, extra pensję, szczęśliwe linie i Super siedem zdraping za pięć dyszek. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Super siedem, numer pięćdziesiąt sześć, sześć, cztery, trzy, dwa, pięć, dziewięć i osiem. Także tutaj pusto. Szczęśliwe linie, numer sześćdziesiąty drugi. Winogrono serce arbuz. Tęcza kwiat śliwka. Klucz pomarańcza cytryna. Wiśnie ananas pik. Truskawka korona garnek. Diament słoń biedronka. Dzwon kości. Trefl i gwiazda.
No i szczęśliwe linie tutaj kontrolne różne. To może od razu krzyżówka X L numer dwudziesty. P S U, E W M, Y J H, Z A B, I F R, O C G. No, także wygląda, że krzyżówka jest pusta. W bonusie mogły być dwie dychy, ale tutaj kontrolne, każda inna. Green Money, numer dwudziesty pierwszy. dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, dwa, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, cztery, trzydzieści pięć, osiem, sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery i trzy. Także tutaj, tutaj kontrolne różne. Rajska kasa, numer trzydziesty czwarty. I tutaj mamy awokado, słońce, cytryna, chmury, kwiat, rower, plecak, ananas, balsam i wiśnie. Także tutaj pusto. <clears throat> Pisanka z numerem czterdziestym czwartym w bonusie, w bonusie korona. A tutaj mamy mazurek, perła, podkowa, kurczaczek, wiadro, słońce, dzwonek, liść, dzwonek, parasol, jabłko, tulipan, wiśnie i koniczyna, także tutaj pusto. No to wczorajsza wznowa. Ekstra pensja numer pierwszy. dziewięć, cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, sześć, dwadzieścia sześć, ekstra pensja dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, osiem, jedenaście, dwa i dwadzieścia osiem. Także tutaj pusto. I zostaje diamentowy milion z numerem pierwszym z paczki. Wygrywa plik, portfel albo dolar, który mnoży razy pięć. No i lecimy. Arbuz, rower, kawa, korona, perła, winogrono, okulary, zegarek, kwiat, cytryna, awokado, piłka, gwiazda, kasa, palma, plecak, balsam, moneta, serce, ananas, słońce, biedronka, chmury, wiśnie i narty. A pod kasą, a pod kasą wpada, a pod kasą wpada czterdzieści złotych. Także zdrapka ostatniej szansy. Cztery dyszki wjechały. Kontrolne trzy razy D. Podsumowując dzisiejszy zdraping, to są wszystkie przegrane, także masakrycznie, a wygrała tylko zdrapka Diamentowy Milion i dała cztery dyszki. Także na pięć dyszek inwestycji udało się dzisiaj odzyskać jakimś niewyjaśnionym cudem cztery. Dzięki piękne za oglądanie, udanego weekendu, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!